Żyjemy w czasach, w których bycie muzykiem, bycie artystą staje się tylko dodatkiem do, czy gałęzią bycia influencerem. Nie masz wewnętrznego poczucia szacunku do tych rzeczy, tak? Jeżeli jesteś totalnym ateistą, jeżeli nie wierzysz w żadną religię i tak dalej. Ja jestem Gumiś, ten kanał to Potęga Wokalu. Moi drodzy, trochę mnie nie było, ale tutaj mam jeszcze zamieszania poprzeprowadzkowe. Trochę się nie najlepiej czuję, ale już wracamy z jakimś kontentem. Akurat tak się złożyło, że ostatnio zdarzyły się dwie takie mocne afery, czy nie wiem jak to nazwać nawet. W każdym bądź razie dwie dosyć znane wokalistki miały pewne przygody, czy zostały wyciągnięte pewne, pewne przygody. Jedna zrobiła umyślnie, druga mniej umyślnie. Będzie tutaj a propos Luny i Dody.
Potęga, potęga, potęga wokalu.
Jeżeli chodzi o Lunę, no to incydent w kościele, który oczywiście miał wzbudzić kontrowersje. Jeżeli chodzi o Dodę, no to dziennikarskie śledztwo Kuby Wątora i wiele wątków, które wyszły a propos tejże artystki. No i dziś sobie o tym pogadamy i ja wyrażę swoją subiektywną opinię. Oczywiście wszystko to, co mówię z perspektywy takiej właśnie subiektywnej, takiej osoby siedzącej z boku, zwykłego widza, zwykłego chłopaka, który ogląda i interesuje się muzyką oczywiście o, oraz dużo siedzi w YouTubie, w mediach społecznościowych, raczej oglądając. I także z perspektywy wokalisty, wykonawcy czy muzyka takiego powiedzmy niskiego szczebla, ale jednak znającego temat od środka. Zaczniemy może od Luny. Luna, wokalistka, która reprezentowała Polskę na Eurowizji, nie poradziła tam sobie najlepiej. Ja pamiętam, w tamtym czasie całą serię eurowizyjną prowadziłem. Ja komentowałem jej występy, jej wykonania, jej piosenkę, jakby będąc zupełnie emocjonalnie niezwiązanym ani z Luną, ani z Eurowizją. Później z Dodą też zupełnie nie mam jakichś osobistych odczuć co do tego, bo ja po prostu takiej muzyki nie za bardzo słucham. Obie te panie, jakieś tam opinie o nich mam, natomiast nie są bliskie mi ani dalekie. Żadnej z nich jakoś bardzo nie lubię, ani żadnej z nich nie jestem jakimś wielkim przeciwnikiem. Komentowałem Eurowizję, a oczywiście wtedy byłem, jak zas-, zawsze zresztą, mocno krytyczny, jeżeli chodzi o warstwę taką wokalną, typowo taką stricte, jeżeli chodzi o umiejętności wokalne, o głos, o wykonanie na żywo piosenek, no to tu jestem, jestem osobą, która jest krytyczna, ale absolutnie szczera i staram się być jak najbardziej uczciwy w tym, co mówię.
No i wtedy to było tak z Luną, że piosenka początkowo stwierdziłem, że całkiem jest spoko, bo jest wyprodukowana naprawdę na poziomie i tak dalej. Potem okazało się, że w większości pre-parties Luna sobie po prostu z tym utworem nie radziła najlepiej. Ona śpiewała go słabo i krytykowałem ją za to. Finalnie, jakby dochodząc do finału Eurowizji, okazało się, że jej wykonanie tej piosenki w samym finale było najmniejszym problemem, bo zdecydowanie ona poprawiła się w trakcie drogi do finału Eurowizji, jakby w tym czasie pomiędzy polskimi eliminacjami a finałem Eurowizji. Ona dużo zrobiła, dużo się nauczyła i dużo lepiej tą piosenkę śpiewała i uważam, że samo wykonanie wokalne było bez zarzutów w tym finale, natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, to co miało być gwoździem programu, to co miało być najważniejszym, najmocniejszym elementem, czyli show, spektakl, czyli występ sceniczny, to absolutnie była największa porażka i ja się nie spodziewałem, że to będzie aż tak słabe, bo zapowiadała, że przedstawienie robią jacyś reżyserzy angielscy, gdzieś tam czuwają nad tym tacy najlepsi specjaliści właśnie z Wielkiej Brytanii. Finalnie okazało się, że w porównaniu do innych występów, innych spektakli na tym finale Eurowizji, Luna z tym przedstawieniem wypadła trochę jak szkolne jasełka przy jakiejś dobrej sztuce teatralnej najwyższej ligi. Trochę tak to wyglądało. Scenografia wyglądała po prostu kiepsko i tanio. Jej występ był no, no, na takim poziomie po prostu amatorskim, takim dosłownie takim ze szkoły podstawowej, gimnazjalnej, licealnej, jakieś, wiecie, no, no, no po prostu było to słabe. W porównaniu do innych oczywiście mówię, gdzie, gdzie się zagrało, wokalnie w stanie to przyjąć. Myślę, że udźwignęła ten utwór dużo lepiej niż śpiewała go wcześniej. Zaśpiewała go nieźle, natomiast samo przedstawienie była padaka, no i miejsce, jakie było, to wszyscy już pamiętamy. Do czego zmierzam? W całości moich ocen, opinii na temat występów Luny ja oczywiście zawsze reaguję tylko i wyłącznie na samo owe wykonanie, które omawiam. Ja nie mówię na temat jej jako wokalistki ogólnie, nie mówiłem, nie wyrażałem się opinii. Natomiast miałem poczucie, teraz mogę o tym powiedzieć, że Luna jest jednak wokalistką, która ma spory potencjał. Ona napisała kilka ciekawych utworów w swoim życiu. Później sobie to uzmysłowiłem, jak posłuchałem tego, to były całkiem, całkiem spoko kawałki, całkiem dobrze zaśpiewane. Ona ma niewątpliwie warunki do tego, żeby śpiewać ciekawą, dobrą muzykę. Rzecz też, o której nigdy nie powiedziałem, ale którą szanowałem w niej, było to, że ona nie stara się po prostu grać dupą. Na zasadzie ona nie wyglądała wyzywająco, nie wyginała się na scenie, tak jak robi to dziewięćdziesiąt procent popowych wokalistek w tym kraju. Więc to się ogólnie w dzisiejszych czasach szanuje, że ktoś samym głosem, samymi utworami, samym wykonywaniem piosenek, pisaniem piosenek, aranżowaniem ich Tym próbuje zdobyć publiczność, a nie czymś oczywistym, czyli na przykład właśnie kręceniem tyłkiem, czyli na przykład tanią kontrowersją. I to mi się w niej podobało. Miałem takie poczucie, że to może być dziewczyna, która jeszcze może nie czas na nią, jeszcze może nie ta piosenka napisana przez kogoś dla, dla niej, która w studiu brzmiała dobrze, ale na żywo nie była ewidentnie do końca jej pasującym utworem, że ona z czasem nabierze takiego, takiego warsztatu, kunsztu jakiegoś i, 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 i tym głosem zrobi fajne numery, być może potoczy tę karierę lepiej. Miałem takie poczucie. Natomiast to, co zrobiła, i mówię to z perspektywy ateisty, ja jestem, ja jestem osobą niewierzącą, nie wierzę ani w, w Boga jakiegokolwiek chrześcijańskiego, obojętnie. Natomiast i mówiąc to z tej perspektywy, uważam, że to, co zrobiła, czyli pokazanie dupy dosłownie przed chrześcijańskim czy tam katolickim ołtarzem, to jest przekroczenie pewnej bariery, której przekraczać się nie powinno. Z tego powodu, że oczywiście z perspektywy ateisty, osoby, dla której to są tylko zwykły budynek, trochę starszy niż inne, zwykłe obrazy, posągi, rzeźby, obojętnie. Z tej perspektywy nie masz wewnętrznego poczucia szacunku do tych rzeczy, tak? Jeżeli jesteś totalnym ateistą, jeżeli nie wierzysz w żadną religię i tak dalej. Natomiast to, co ona zrobiła, to jest naplucie w twarz każdej osobie, która jest katolikiem praktykującym i tutaj jest problem, bo moim zdaniem, mimo tego, że jestem osobą niewierzącą, to szanuję na przykład właśnie miejsce kultu, miejsce jakiejś tradycji osób wierzących, tak? To jest dokładnie tak samo jak, nie wiem, ktoś, ktoś przyszedłby do mnie do domu i przy moich rodzicach w, w, zrobiłby coś takiego. No, jakby dostałby w mordę za to. I, i prawda jest taka, że takie nieszanowanie czyjejś wartości to jest poniżej pewnego poziomu. I naprawdę tego się po niej nie spodziewałem, w sensie co innego jest muzyka metalowa, gdzie całość spektaklu, koncertu, e, obojętnie traktujemy jak pewnego rodzaju przedstawienie w ramach konwencji pewnej, tak? Wiadomo, że przeważnie te zespoły typu Behemoth, którzy, wiesz, Nergal drze Biblię na koncercie, jakby udając, że stoi na, na ołtarzu, ale to jest w ramach jakiegoś teatru, w ramach jakiejś konwencji, w, jama, w ramach e, oczywiście miejsca, w którym wiadomo, że nie urazi nikogo, mm, kto wierzy, nie obrazi e, jakby miejsca kultu tej osoby, bo, bo to się dzieje jak przedstawienie, jak teatr.
W konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, przed konkretnymi ludźmi. Natomiast już zrobienie czegoś takiego w faktycznej, działającej instytucji czy budynku kościoła, no to jest po prostu dla mnie słabe i przekroczenie takiej bariery szacunku do drugiego człowieka, tak? Wydaje mi się, że tak się robić nie powinno. Mówię, co innego jest show, przedstawienie, jeżeli ona by sobie e, gdzieś tam przygotowała nawet taki bluźnierczy teledysk by zrobiła, ale w ramach e, jakby inscenizacji, to jeszcze bym to zrozumiał i nie mam problemu, bo to nie ona pierwsza, nie ostatnia takie coś robi. Natomiast już e, faktyczne, jakby faktyczna lokalizacja była, była, to był prawdziwy budynek kościoła, tak? I to mi się bardzo nie podoba, to jest dla mnie słabe, tak się nie powinno robić, bo nie powinno się y, pluć na uczucia religijne innych osób, na wierzenia innych osób, powinno się uszanować tą sferę, tak jak ja chcę, żeby ktoś szanował to, że na przykład ja słucham takiej muzyki, jakiej słucham, czyli muzyki metalowej i jakby chuj wam do tego, nie? Ale nie plujcie na tą muzykę, nie? Jakby te, tak, tak samo w drugą stronę denerwuje mnie, jeżeli w y, mieście jest organizowany koncert metalowy i, i władze miasta postanawiają go y, anulować czy odwołać z tego powodu, że tylko, że to jest muzyka metalowa, ale okej, to jest, to, to jest dosłownie ta sama sytuacja i wkurwiony jestem w takich sytuacjach na właśnie władze miasta, które uważają, że katolik ma większe prawo aniżeli ateista w tym kraju i, i, i oni mogą sobie wybierać, co będzie grało, a co nie będzie grało, na przykład tam na, w ramach jakiegoś festiwalu i tak dalej. To jest chujowe i to jest moim zdaniem słabe, ale tak samo słabe jest właśnie to, co zrobiła Luna. Dokładnie w tą samą stronę i tak samo jestem jakby, tak samo mnie to razi, boli i, i potępiam to na maks. I teraz kilka słów co do e, sytuacji z Dodą. Wyszły na jaw pewne fakty, ale tak naprawdę czy wyszły na jaw, to, to nie do końca, bo e, Kuba Wątor, dziennikarz, youtuber, który prowadził jakiś tam swój kanał na platformie YouTube, zrobił prawie dwugodzinny film, gdzie wywleka wszystkie nieścisłości w wypowiedziach Doroty Rabczewskiej, czyli naszej Dody, osoby znanej wokalistki, wcześniej zespołu Virgin, potem solowo. I on pokazuje, że Doda to mm, osoba nie do końca godna zaufania. Pokazuje czarno na białym jej zbrodnie, jej e, sprawy sądowe, które przegrała, została skazana, została uznana winną wielu e, przestępstw, e, jakichś matactw, jakichś, no ogólnie ciężkich rzeczy, grożenia nawet śmiercią komuś i tak dalej, gdzie, gdzie wyszły też te fakty na jaw, że, że grozi, groziła tam komuś dosłownie jakimiś płatnymi zabójcami. Okej, jakby żyjemy w czasach, w których bycie muzykiem, bycie artystą, bycie staje się tylko dodatkiem do, czy gałęzią bycia influencerem.
Niestety, troszeczkę inaczej jest póki co z zespołami, myślę, że to też się zmienia, ale jeszcze nie jest tak źle, że dzisiaj jakby najważniejsze dla ilości sprzedanych płyt, ilości odtworzeń utworów w serwisach streamingowych, sprzedanych biletów na koncerty, najważniejsze w tym wszystkim jest to, jak dany artysta, dany wokalista jest popularny w mediach społecznościowych, co robi, czym się dzieli, jak wyglądają jego TikToki, Instagramy, Facebooki, et cetera, et cetera. To jest problem o tyle, że kreacja postaci w tych mediach nigdy nie jest kreacją osoby, znaczy nigdy nie jest takim, takim szczerym pokazaniem siebie od, od yy, podszewki, tak? Prawda jest taka, że wszystkie te fakty a propos Dody były znane wcześniej. Czy to zmienia coś w odbiorze muzyki tej artystki? Nie. Bo te sprawy można było samemu sobie sprawdzić tak naprawdę, czy, czy ona faktycznie miała jakieś problemy, czy przegrywała jakieś sprawy, czy została skazana w jakichś rozprawach i tak dalej. To wszystko można było sobie sprawdzić samemu, bo takie rzeczy są jawne. Jeżeli chodzi o na przykład nieścisłości w tym, co ona mówiła, że tu mówiła, że wyjechała z domu, jak miała trzynaście lat, tam, że piętnaście, tam, że coś innego, te historie mija... Słuchajcie, pamięć ludzka to jest rzecz absolutnie zawodna i ona ma czterdzieści kilka lat już na dzień dzisiejszy i mówi o sytuacji, która działa się prawie trzydzieści lat temu, okej? Można się naprawdę pomylić, jakby stwierdzając, że, że wyprowadziłem się, jak miałem piętnaście, szesnaście, trzynaście lat. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dokładnie tego stwierdzić, chyba że, żebyśmy sami w jakiś sposób sprawdzili to. Jakby, wiecie, przy wywiadach takie, takie fuck-upy się zdarzają każdemu. To, to, to gdzieś tam jest taka rozbieżność, nazwijmy to w granicach po prostu ludzkiej, zawodnej pamięci. I wydaje mi się, że to nie jest problem. Ja dowiedziałem się na przykład o tych, o tych plagiatach, które żywcem dosłownie akordy, rytmika, aranż piosenek Guano Apes jeden do jeden przełożone tylko na polski język, czy nawet napisane zupełnie inaczej słowa, ale, ale ta sama melodia wokalu, ten sam sposób śpiewu i tak dalej. To dla mnie było dużo bardziej jakby uderzające w nią jako artystkę, jako wokalistkę, aniżeli wszystkie te inne fakty i rozbieżności w, w jej jakby historiach, czy, czy na przestrzeni kilku lat dwa wywiady, gdzie, gdzie różni się tam jakimiś wersjami jakichś wydarzeń. Mówię, ludzka pamięć jest zawodna. Mnie uderzyły naprawdę te, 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 te plagiaty, czy bo wątpię, że covery jeszcze w tamtych latach, kiedy Guano Apes i jakiś Open Your Eyes y, święciło triumfy na rynkach europejskich, a nawet światowych. Wtedy nie było internetu. Wtedy tak naprawdę jedynym źródłem jakiejśkolwiek informacji, gdzie mo- nie było możliwości weryfikacji tego na własną rękę, Była jakaś telewizja, radio i tak dalej. I, i, i w, w zasadzie, wiecie, no Guano Apes nie było wtedy, w momencie szczytu popularności swojej na świecie, nie było takie popularne w Polsce i, i utwory Virgin grane praktycznie jeden do jeden, splagiatowane nie na zasadzie coveru, tak mi się wydaje przynajmniej, że to nie było na zasadzie coveru, tylko na zasadzie zwykłego plagiatu. No to jest problem, bo to jest problem taki sam, jak mam na przykład z Zenonem Martyniukiem, bo jakby nie słucham disco polo, nie lubię disco polo, ale szczerze powiedziawszy gówno mnie obchodzi disco polo. Tylko dla mnie Zenek Martyniuk to jest osoba, która niestety, ale całą swoją twórczość, całą swoją karierę zbudowała na kłamstwie i na udawaniu, że potrafi pisać y, utwory disco polo w taki, a nie inny sposób, gdzie tak naprawdę wyszło na jaw, że jeden czy dwa utwory jakieś tam były plagiatami, a tak naprawdę po głębszym śledztwie, a propos Zenka Martyniuka, Jacek Tomkowicz z programu Tak to już leciało, gdzie on wywlókł tak naprawdę wszystkie te plagiaty i ich było naprawdę dziesiątki, dziesiątki plagiatów jakichś mało znanych bułgarskich, ukraińskich zespołów grających podobną muzykę disco polową. Tego było mnóstwo. On, miałem wrażenie, że Zenek Martyniuk w życiu nie napisał własnej piosenki, tylko wszystko było jeden do jednego zerżnięte od kogoś. I, i on się do tego głośno nigdy nie przyznał. I na przykład to mnie uderza w nim, że, że zrobienie kariery na czyichś utworach i, i wzięcie ich, podpisanie swoim nazwiskiem to jest słabe. Dla mnie to jest po prostu, nienawidzę czegoś takiego i jeżeli robisz cover, to napisz, kto jest autorem muzyki, tekstu, melodii, aranżu i tak dalej. Napisz to i, i rób sobie ten cover. Nie mam wtedy problemu żadnego, ale jakby udawanie, że to jest twoje, to jest zwykła kradzież, normalnie okradzenie innego y, artysty z, z jego twórczości, a to jest jeszcze gorsze niż, niż jakby ukradzenie czegokolwiek y, takiego przedmiotowego, tak? No to jest problem. Dla mnie to jest ogromny problem i tutaj jest bardzo podobna sytuacja. To tutaj się zawiodłem tak naprawdę, bo, bo Virgin jako zespół był ciekawym tworem jak na tamte czasy i wydawało mi się, że oryginalnym, że w miarę fajnie to hulało i tak dalej, a tu okazuje się, że też większość twórczości to były jakieś plagiaty, jakieś robienie jeden do jeden kawałków, które już są, które już ktoś ma. No słabe to jest dla mnie, po prostu to jest słabe, nie? Więc prawda jest taka, że moim zdaniem jednak trzeba troszeczkę oddzielać twórczość artysty od tego, jakim on jest człowiekiem, bo my tak naprawdę nigdy nie wiemy, jakim on jest człowiekiem prywatnie. To, co widzimy w mediach społecznościowych, to jest kłamstwo na potrzeby kreowania własnego wizerunku. Taka jest prawda. To dzisiaj, dlatego mnie Ja nie śledzę, co prywatnie robią zespoły, wokaliści, których ja słucham. Ja tego nie robię, bo nie ma to sensu, jakby dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co znajdziemy o nich gdzieś tam, to jest po prostu kreacja, to jest kłamstwo. Yy, oni tak nie żyją na co dzień, oni są zupełnie innymi ludźmi. Są yy, niestety ci, którzy pokazują faktycznie tak, jak żyją, są przeważnie dla ludzi dzisiaj nudni. Zwykły jakiś, nie wiem, kurde, pierwszy z brzegu przykład, nie wiem, Artur Gadowski z zespołu Ira. Czy ktoś kiedyś słyszał jakąś kontrowersję na temat Artura? Może jak był młody, to tam gdzieś był zadziorny i tak dalej, miał niewyparzony język, ale to było wiadomo, nie? W sensie on to mówił szczerze, mówił tak, jak myśli. Natomiast no, no dzisiaj, czy ktoś wie, co tam u Artura Gadowskiego, gdzie, co on robi na co dzień, czy reklamuje <laughs> jakieś rzeczy, no wiecie, kurwa, nic ciekawego, bo wiedzie normalne życie, jest normalny, jest zwykłym gościem. I to jest mało ciekawe. Natomiast jakieś kontrowersje, jakieś robienie rzeczy takich medialnych, kontrowersyjnych, dziwnych, odjechanych, wystawnych, chwalenie się pieniędzmi i tak dalej, to jest wszystko kłamstwo, tak to nie wygląda. Więc dlatego gówno mnie obchodzi ogólnie rzecz biorąc, jeżeli, że dany wokalista coś tam zrobił albo czegoś nie zrobił. Ja tak naprawdę ciężko zweryfikować, czy to jest prawda. Tutaj Kuba Wątor zweryfikował Dodę. Jeżeli teraz mnóstwo ludzi się od niej odwróci, to ja tego nie zrozumiem, bo to było do zweryfikowania wcześniej. Jeżeli naprawdę byście się interesowali tym, jak żyje Doda, co robi Doda i jak wygląda jej świat od podszewki naprawdę, to byście wiedzieli o tych rzeczach, które Kuba Wątor powiedział głośno. I tyle. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się takie materiały podobają. Pozdrawiam was, Gumiś Potęga Wokalu. Siemano!